Siema Blady i Wikusia.
Siemanko.
Siema.
No jeszcze Wikusia, tak?
Gramy tu chorą grę taką.
No to jak dołączyć do was?
Pico Party gramy.
Mamy 3 miejsca jeszcze.
Dobra, i po prostu skoczcie. O! O nie, nie trafiłem, czekajcie. O.
Fioletowy dawaj.
Dobra, Dobra, i teraz czekaj, czekaj!
No i zrób tą górę.
A to mogę. A, dobra, nie
Dobra, zajebiście.
Dobra, git, jeszcze jedna osoba.
Trzecia osoba skacze.
O, dobra, tutaj
Nice. O kurde.
O nie, o dobra, jest.
Dobra, mamy.
Udało się, udało się.
No i gicior.
Jak się dołączyć, AB?
No mam
No wchodzisz do gierki,
W menu ikonek spróbuj tam, online, multiplayer.
Friends, i tam bierzesz.
No dobra, jestem.
To jest pomarańczowy.
Jak tu się gra?
Jestem różowy.
Jak tu się gra?
Chodzisz i skaczesz.
Chodzisz, skaczesz na spacji, WSD.
Ej, czemu jestem zielony? Wybrałem sobie czerwonego, a jestem zielony.
Ja jestem czerwony, to mój kolor.
No właśnie, to magiego kolor już.
Właśnie, zaklepałem.
Jak zmienić kolor? Ja chcę zmienić kolor, nie chcę być zielony.
Już musisz taki być po prostu, taki się urodziłeś.
Taki już jesteś.
No, zabrał mi kolor i taka jest prawda.
Ej, biemu na łeb trzeba wskoczyć i tyle.
Ja chyba masz trifi w ogóle. A nie, już nie.
Na rogu ci stoję, na rogu.
O, możesz.
Dobra, jestem. Jestem szary.
Dawajcie, start, Startujemy.
Dobra, gramy?
Gramy, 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 gramy.
Chcemy te czasówki robić?
Czasówki, tak.
Zróbmy, zróbmy.
No.
Dobra, robimy czasówki w takim razie.
Zobaczysz
Ostatni został z czasówek.
To jest ostatni z czasówek, no.
Kurde, ale ja poprzednich nie grałem.
Dasz radę! Bladi, dasz radę!
Łatwo odnajdziesz.
No.
Dobra, robimy do góry.
Dobra, schodek, nie, jedna osoba leci dołem, a potem robimy schodkiem.
Tak.
Tak po kolei, czyli ostatnia osoba.
Dobra, jeszcze jedną osobę trzeba.
Jeszcze na zielony, zielony, zielony. Dzięki.
Dobra, lecimy, lecimy.
Zajebiście, ale zrobione.
O, dwie osoby powinny być.
Trzeba cofnąć.
Czekaj,
Wejdziemy z kluczem.
Ej, ale wiecie co, nie
Dobra, w prawo, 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 w prawo.
Brawo!
<laughs> Dobra, już ci mówimy, Bladi.
No.
Po prostu trzeba współpracować,
Ja cię kręcę, nie wyjaśnili, o co chodzi.
Dobra, poczekajcie, wejdźcie.
Kto ma kluczyk różowy?
Różowy.
Dobra.
W górę, w górę strzałka, w górę W.
Poczekajmy Wejdź, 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 wejdź.
Do środka musisz wejść.
To robimy tak, czasówki zrobiliśmy, to teraz jest jakiś...
Co to jest? Jimmy, Jimmy.
Jimmy, Jimmy, to jest od Abby chyba piosenka, co to jest?
O! Oho!
O co tu chodzi? Czemu macie jakieś dziwne
nie wiemy jeszcze.
Czemu ja tego nie mam?
Może ścianę trzeba zrobić?
No.
Będziemy się bić, no. Chodź Zacha.
Nie, to pewnie ten, co ma tarczę, musi wskoczyć, żeby nas ochronić, czyli różowy musi wskoczyć.
Nie, czekajcie, czekajcie.
Różowy musi wskoczyć, no. Bo różowy, ty ochraniasz nas tarczą.
Zaraz
Tak, różowy,
Właśnie, no skocz tam, skocz tam.
Różowy Różowy musi zeskoczyć.
Różowy musi tam zeskoczyć.
Nie!
No tak.
O!
No.
Ale przekminione.
Ja cię kręcę.
A, zabiję!
Ja nie mogę!
Ale ciekawy jestem.
Ale dobra, przynajmniej wiem, o co chodzi. Dobra, ten.
Tak. O, teraz ja.
Ktoś inny jest.
Dobra, guzik, weź nas ochraniaj się szybko.
Ale was ochronię.
I nic nie rób nic głupiego. Suwa się, teraz Bladeusz zrobi tu akcję.
Dobra, stop, czekajcie. Są teraz dwie osoby.
Piramidę, piramidę, piramidę.
Nie, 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 nie.
Na samą górę, góry.
Nie, no musicie pod spodem być.
No pode mnie musicie wchodzić.
Nie pod spodem.
Nie, nie.
Stop. Czy ja mogę powiedzieć, halo? Robimy wieżę.
No tu.
Tak, tak.
I my z zielonym musimy być na samej górze.
Dokładnie, piramidę.
I z tego laseru.
No wchodźcie pode mnie po prostu.
Nie,
Nie, nie, chodź, chodź, chodź.
No tak, Pode mnie, zobaczcie, wejdźcie pode mnie i
Nie wejdziemy tak, chodź. Właśnie.
No, Bladi, ale tak
Bladi, dawaj!
tak się uda.
Wejdziemy wszyscy.
Chodź tu, Bladi.
Przyjdziecie.
Na górę.
Bo będziecie się podnosić, potem razem będziemy skakać.
Chodź na
A łatwiej jest zrobić wieżę.
Uda się.
Wieżę,
Nie, na pewno się uda.
Dobrze, dobra.
Chodźcie.
Zróbmy po Bladeuszowemu.
No, na pewno się uda.
Proszę bardzo. No, dobra.
Ja No nie!
No i co wy robicie? No jedno zadanie mieliście, no nie wierzę, AB.
Może byś posłuchał raz.
Jedno zadanie miałeś to. Chociażbyś raz posłuchał mnie, AB, a nie.
Posłuchałbyś raz.
Jedno zadanie miałeś, AB.
Nie da się po prostu.
Jak zwykle nie chciałeś zrobić.
Dobra, nie biegnij tam już, ja tu staję pierwszy.
Nie wytrzymam z nim.
O.
Ja na górę, ja na górę.
Dwie osoby na samej górze.
co mają tarczę od góry, to idą na górę.
No i czekajcie.
Musimy przykryć jakoś wszystkich.
Wy musicie się zebrać.
Bardziej w prawo, bardziej w prawo.
O, tak.
Nie, jest okej już, no idziemy.
O, Tak jest git, tak jest git.
Trzymaj cały czas.
Możemy iść dwiema wieżami też.
Dobra, cicho, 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 cicho.
No i- Nie no, co zielony biega?
właśnie. Po co biegacie, cicho?
Nie.
Różowy z szarym będą musieli biec.
Przesuń się jeszcze, właśnie.
Szary musi... Nie,
Przesuńcie się trochę, bo Bladi musi wskoczyć.
Zielony trzeba
Mówię, tylko się ustawcie.
Na jednego trzeba Na jednego.
I idzie różowy i ten, szary.
Nie. O, właź na górę, właź na górę.
Żeby jeden musiał biec.
Wpadka zeskocz na chwilę.
górę.
Wpadka. No.
Właź fioletowy.
No dwa poziomy zróbcie, o.
I ty wejdź, i teraz słuchaj, słuchaj, Szary.
Tak, i teraz dwie osoby biegną.
Szary, trzymaj cały czas w prawo i ja będę szedł zaraz. Trzymasz w prawo, jest git. Idziemy.
Tak jest, tak jest.
No.
No i git.
No biegnijcie szybciej, co tak wolno? Na pełnej!
Nie wiedziałem, czy będę trzymał, no.
No nareszcie. Ale się wynudziłem. Dobra, drzwi.
Dobra, teraz żeby się nie wysypać, szary.
No. Dobra, otwórzcie te drzwi.
Przesuńcie się. Przesuń się, a nie!
Ja mam kluczyk.
Otwórzcie te drzwi, bo się rozjuszę zaraz.
O nie, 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 nie. Wpadka, ani się wasz w prawo pójść.
Ja się nie
W lewo.
Ona ma flashbacki.
Nie, ale nie możesz skoczyć na górę. No Przesuńcie się.
Nie mogę z was. Otwórzcie te drzwi jeden z drugim!
Ktoś inny ma klucz!
No właśnie, otwórzcie te drzwi.
Musi być na dole. Wszyscy inni muszą robić wieżę do góry, ale dajcie komuś klucz, kto jest na dole.
Tak,
No i teraz No,
A jak się przekazuje klucz?
Sam się przekazuje.
On się sam przekazuje.
Dobra.
O, jest,
A, no to trzeba było tego od razu.
Jezu.
Łatwo.
Za łatwo, no.
No. Jakieś banalne są te poziomy. A dobra, lecimy.
Takie 3 na 8 bym powiedział szczerze. O, co to jest?
Co to jest? Czemu jestem czołgiem?
Mario Kart!
O, zajebi czołgiem!
Nie, to żałosne.
Ej, to jest Flappy Bird!
Flappy Flappy Bird!
Flappy Bird!
No.
Gramy w Flappy Bird z ekipą?
wierzę, jak się robił. Na środku trzeba.
Omg.
Ej, co, jaki, nie, no nie wierzę, jak się robi.
Nie trzymajcie się prawej krawędzi, nie trzymajcie się prawej, tylko na środku, tak jakoś na spokojnie.
Kurwa.
Nie, no na z tyłu się trzymajcie
Jak speedrunują
Żeby widzieć.
gałgany.
za jełopy.
Pierwszy.
Będę pierwszy, będę pierwszy!
Nie, no nie wierzę, no zero umiejętności latania. No nie.
Ja pierdzielę.
No nie, no błagam was, guzik, uspokój się, w życiu tego nie przejdziemy.
Guzik!
Jak tak dalej
W łeb dostał.
Guzik! No guzik!
Będę pierwszy, muszę być pierwszy!
Ja pierdzielę.
No nie, no nie mogę z nim. Ejbi, a jaki ty jesteś kolor?
Ja jestem fioletowy.
A, dobrze wiedzieć.
Zablokować, kurde.
Dobrze, dobrze.
Pchamy!
Co jest?
Co robicie?
No i
Musicie pchać! Klikajcie!
Trzeba pchać
No w prawo trzeba pchać.
A, no to tego nikt nie powiedział.
No właśnie, ja nie pchałam.
Po co?
No nie wierzę,
Ej, co ty robisz?
Ej, Naucz się latać w końcu.
No właśnie, AB.
Ale guzik mnie zablokował, zostawcie mnie, no nie wytrzymam.
Guzik cię zablokował, jasne, zwal wszystko na guzika, co nie?
Właśnie.
No.
Ej, weź się tam uspokój.
Naucz się grać, Eybi. Nie, no nie wierzę, guzik Eybi to nasze czarne owce od działu,
Nie mogę z wami.
Nie, guzik,
no.
Nie, no nie wytrzymam z tym.
Dajesz.
Nie no.
Miernota, tyle powiem tylko.
Sam jesteś czarna owca.
Eybi, trzymaj się z tyłu bardziej, no, chaos wprowadzasz tylko, pchając nam wszystkich.
Zresztą nikogo nie
No, Eybi, no i popchałeś kogoś.
To jest teraz czerwony.
Guzik, popchnąłeś mnie do góry!
Kurwa, przecież
Jak nie umie,
Popchnąłeś mnie do góry!
Nie mogę.
to się ustawia z tyłu.
No nie wytrzymam.
Halo.
Kto jest czerwony?
Do tyłu.
Ja jestem czerwony, Mangetsu.
Dobra, a kto jest różowy?
Ja.
Dobra, a kto jest żółty?
Ja.
Pchamy.
Czyli Zacha jest niebieski.
Pchamy, pchamy, pchamy!
No i nie mogę, bo za ekran wyleciałem.
Czy wy nie umiecie trzymać przycisku w prawo?
Nie mogę.
Wszyscy?
Nie.
Ale to nie o to chodzi, jak za ekran wypadnie się, to po prostu już nie można pchać.
O, przesuńcie się! O Jezu!
Bo musi być kilka osób na początku tam przy przepychaniu tego, co nie?
Ale
No, no, no.
Dobra, nie, nie, no nie, no
O, dobrze.
Nie mogę, not like this!
wpadka. To jest najłatwiejszy poziom chyba.
Jak uderzę w dół, to też zginę.
A mogę, bo my jesteśmy jak takie kotki.
No co ty mi powiesz? Wow, ale ty jesteś szybki, guzik.
Dobra, na pełnej w prawo teraz napierać!
Dobra, w prawo trzymamy. Prawo, prawo, prawo!
Dobrze.
Napieramy!
Dobra, jest!
Dobrze.
Poklusza! Nie!
Aaaa!
Nie no, nie zablokowali mnie.
Kto jest zielony? Kto jest zielony?
Chyba AB zablokował mnie.
Bladi.
Bladi, jak mogłeś?
No.
Ale ty jesteś słaby w tę grę, no ja nie wiem.
Niestety, AB, Zablokowałeś mnie, Ipson, no.
Weź się ogarnij troszeczkę. O, teraz to zablokowałeś mnie, no.
No taka jest prawda. Dobra, napieramy szybko w prawo, napierać, szybko, szybko, szybko.
Słaby w tę grę jesteś.
Ej, nie wyzywaj sam siebie,
Tego się da.
Teraz dobrze się ustawić, dobrze się ustawić.
no.
Nie blokuj, nie blokuj!
Kto ginie pierwszy, ten frajer?
O, coś czuję, że AB zaraz zginie.
No!
Puśćcie mnie, ja otwieram.
O, ja płaczę chętnie.
Nie no, prawie się rozwalił.
A jak się wyskakuje? A tak.
Strzałką do góry.
Łatwo, ale łatwy poziom.
O szybko!
No i o co tu chodzi?
Guziki.
Szybko na przycisk, na przycisk!
O co tu chodzi?
Szybko, szybko! Dobra, dobra. Aha!
No i co?
A, trzeba jak najszybciej... Nie. Co?
No nastawaj!
Nie wiem, o co chodzi.
Ej, trzeba się zmieścić w tym czasie.
A, trzeba... Tak, ustawić...
Trzeba...
No u góry jest.
Tak, czyli musimy czekać, aż będzie poniżej trójki, tak mniej więcej.
A.
Tak, tak.
Tak.
Racja, racja.
A po co nam własne timery?
Nie, bo teraz wszyscy nacisnęli.
Żeby nie ten. O, żeby nie zejść poniżej 10 sekund.
Dobra, uwaga, Bądźcie gotowi?
Więc teraz tak, proszę państwa. Nie, no teraz już jest zesrane, bo żółty nacisnął. Guys,
Nie, no nie jest zesrane, nie jest zesrane.
to jest suma.
Nie.
Stop, stop. Jedna osoba naciska na 300, jedna osoba na 300, wszyscy do 00.
Siódemka nas
Ja nacisnę.
Dobra.
I teraz wy czekacie, aż wam się timer wyzeruje.
Oś kur...
Nie mogę! Guzik, ale ty jesteś...
Co ja kur...
Przecież musimy po prostu mieć przy samym zerze, wszyscy przy samym zerze wchodzimy.
Tak, tak.
Dokładnie.
Karigoda dobrze mówi. Nie, za wcześnie!
Wszyscy razem!
Wszyscy przy samym zerze, dobra, wszyscy przy samym zerze.
Ale zerze który u góry czy na moim liczniku?
Najmniej, ten wygrywa.
Na u ciebie, na twoim liczniku.
Czemu tak szybko to leci nagle? No za wcześnie, byczki!
Nie mogę.
No, o nie!
Im bliżej zera, tym lepiej. Kto wygra?
Przez przypadek nacisnąłem! A, zdarza się.
Aj, aj, aj.
Co to za
A każdego stoper ma inną prędkość w ogóle.
Kaj, ty lecisz! Zaha.
Dobra, Skupcie
Co jest?
No bo Bladi nacisnął na 5 sekundach.
się teraz. Skupcie się.
Dobra, uwaga.
<laughs> Skupcie się tymczasem boli. Aj! Jezus!
Oj, za dużo.
No za wcześnie, no byczki,
Guzik.
Ja za dużo.
no później, no. O nie, nacisnąłem przez przypadek.
<laughs> No później też Bladi.
Ale przypał. Możecie nacisnąć, bo nacisnąłem później.
O nie, nacisnąłem przez przypadek. Dobra, naciskamy.
No.
Bloody?
Aj, nie wyszło.
Bloody?
O!
No.
Co mi tu wchodzisz?
Skupcie się, skupcie się.
Skupcie się.
Ja nie rozumiem, o co tu chodzi w tej
Już szary!
Patrzcie na swój licznik.
Kto jest szary?
No bo chciałem być bardzo blisko, no.
Kto jest szary?
No
Oj.
Kto jest szary?
skupcie się, nie naciskajcie tak szybko!
Nie mogę. Skupcie się!
Patrzcie na swój licznik, nie u góry.
Jak
Swój licznik, nie
Nie na swój licznik,
bardzo blisko,
patrzysz na kumpli.
patrzcie!
Kasztani, jak ty chcesz być bardzo blisko? Ty już masz zrobić sumę, rozumiesz?
Patrz.
Ale blisko był tego przycisku.
No, zabrakło jednej setnej.
A.
No, kurde.
Niestety, guzik za szybko nacisnął znowu.
O kurwa, teraz to ja sorry.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ej, to jest ciężkie.
Patrzcie,
Nie, ja nie
Matematyka, szybka
nie patrzcie na swój licznik,
mogę.
matematyka.
tylko na ten na górze, patrzcie.
Na swój licznik patrzycie.
Dokładnie tak.
Nie, na górze patrzcie, wtedy kiedy będzie
O nie, dobra, wszedłem przez przypadek.
Nie
3:15
Co?
mogę, no!
naciskacie.
Zaha, co mi guzik
Tak jest
Potajmuj się!
klikasz?
łatwiej.
O, no, jak będzie 3:15, to wtedy, no.
Tak, na górze patrzcie na licznik, a nie ten na dole. Wy nie...
To też jest tak.
Dobra.
Nie, bo każdy ma inny
Tak, wszyscy patrzą na górę.
Czemu wy naciskacie te przyciski? Przestańcie naciskać!
Wszyscy patrzą na górze, mówię wam.
Dobra, Bladi ma rację, Bladi ma rację, Bladi ma rację.
No. I naciskacie dopiero jak jest
No.
One
3:15.
Ale i tak to spierdolimy, i tak to spierdolimy na
lecą w...
Cicho, nie spierdzielimy, bo po prostu na szybko naciskacie.
100%.
Przy zerze jakoś.
O, i teraz, widzicie?
O nie!
Ty nie ma.
Nie!
Dwójka zepsuła.
To jest ten, bo każdy jest inny. Oj, kurwa!
Dobra, dobra, przygotujcie. I teraz Bladi z guzikiem.
No bo ja teraz, bo się nie widziałem, co się wydarzyło.
Naciskałem.
Jezu!
Dobra, ustawcie się blisko.
Każdy licznik inaczej leci. Dlatego musimy na swoje jednak patrzeć.
Tak, patrzcie na swoje, no.
Skupienie i...
Aż.
Poszło?
No, kto jest... Kto był szary?
Twój stary, twój stary.
No Bladi, o kurna, teraz ja nacisnąłem.
Guzik jest.
1,20 miał.
Twój
Guzik ma taki
No co to ma być?
stary, twój stary.
lefrex.
Nie sugerujcie się tym, jak ktoś inny
Ja nacisnąłem
Każdy kto...
idzie, tylko patrzcie na swój licznik. Kurde. <laughs>
No, 0,6 i to jest...
No i co się stało?
Kto miał 8 sekund?
Ja miałem, nie przypadkowo nacisnąłem.
No.
Ej, Boże, ty nawet przycisku
No nie wytrzymam, to 8 razy nacisnąłeś! <laughs>
Wpadka, czemu ty na 9 sekundzie?
Ej, błagam cię! No, nie zwalaj tego.
O, 001, ale jesteście słabiaki! <laughs>
No, AB, przed chwilą miałeś 8 sekund.
Ej, No właśnie.
Nie rozumiem tego.
Dobra, teraz miałem 001!
No!
Jest!
Jest! Co?
16, blisko było.
Jedną setną, nie mogę!
16 było, 16.
No, blisko było. Widzę, że nareszcie się nauczyliście w to grać.
O Boże.
Jest, mamy! Nie,
Żółta, żółta
Nie, wpadka
Nie, wpadka
schrzaniła.
zrąbała, wpadka
zesrała.
O Jezu, no bo
zrąbała.
Ja.
chciałam mało, no.
Ja pierdzielę, nigdy tego nie zrobimy.
Full focus w tym momencie.
No!
No, łatwo.
Jezu.
Jest.
Ja cię kręcę, ale banalna mapa.
No! O kurde.
Dobra, wychodzimy stąd. <laughs>
Dobra, dobra guzik, dobra robota.
Banalna mapa.
Dzięki, dzięki.
No, łatwo.
Ja pierdzielę.
Ale jesteśmy dobrzy.
Gdyby nie ten Nebi, to już dawno byśmy przeszli.
Halo, czerwony?
Jezu, nie wytrzymam z tym człowiekiem!
Dobra, co za guzik? Nie mogę z tobą.
Co nie ja przecież latam?
No tak lata!
Twój stary!
No mam
Twój stary lata.
Mangetsu lata.
Magnetsu!
<laughs> Mangetsu?
Dobra, Mangetsu.
Nagetsu.
Nagetsu. Dobra, a
Oho.
O!
Plus
przyciski,
Plus minus to
i minus to jedyne co
Jedyne co
jedyne.
widzę.
widzę, plus i minus to jed...
Dobra, plus.
O!
Wow! Wpadka, co ty robisz?
No ale jestem...
Giga
Jaka duża!
A, musimy się stać gigantyczni.
wpadka!
Ale kozackie.
Giga wpadka.
Suwa się z tego!
Giga wpadka, ale przypał.
No przesuńcie się!
Czy wy nie umiecie się ustawić?
No.
Dobra.
Przepraszam?
Przecież trzeba się na małego zrobić.
Ja nie mogę, nie mogę, ej!
I co teraz?
No przesuń się!
Ej, myszki,
<laughs>
Dobra, ja im blokuję tę
chodźcie tutaj.
Niestety, Eybi.
gierkę.
No idź stąd.
Nie tym razem.
Jak się chcą trollować, to im blokuję tę gierkę. Nikt się nie zmniejszy już.
Nie no! No przestańcie!
<laughs>
No chodźcie tu! No co wy robicie?
Czy wy nie umiecie przez przycisk przeskoczyć?
Siup.
Chodźcie teraz, teraz musimy być duzi.
Teraz jeden gigant, jeden gigant,
Nie.
O,
Nie,
A jeden
gigant.
jeden gigant, reszta mali.
jest jeden gigant, jeden gigant.
Dobra, rób się gigantyczny, szybko.
Ale nie, to wejdźcie.
Czekajcie, złaź!
A to
Przecież
Patka, Patka, musisz
Złaź, złaź.
nie wejdziemy na ciebie.
nas wziąć na siebie.
Jeszcze wyżej, zrób się jeszcze większy.
Zróbmy tak, żeby wszyscy poszli na jedną osobę i potem
Kurwa, ale nie wejdziemy na
No.
rośniemy.
niego.
Dobra, podsadź mnie tam
No.
O, no
Właśnie.
do tego.
właśnie!
No tak, tak.
A trzeba się zmniejszyć, a potem jedna osoba musi się zwiększyć i ktoś musi być na nim, no.
Tak.
Kurwa, co ty robisz?
Wpadka zwiększ się, wpadka zwiększ się, zwiększ się.
Ona jest największa.
Czekaj, nie zwiększaj się ile.
Przecież byłem już na szczycie.
Dobra, wejdźcie na mnie, wejdźcie na mnie!
Czekajcie, bo...
Wejdźcie wszyscy na mnie.
W sensie no. Tak, tak.
Jestem na tobie, Eybi.
Dobra, ja wejdę na Eybiego.
Ja jestem fioletowy, ja jestem fioletowy.
Poczekaj, czekaj, bo nie mogę, bo nie mogę.
Dobra, ja jestem, wbijać już na mnie.
Dobra, to... Dobra, czekaj.
No dobra, zwiększaj
Dobra.
Okej, dobra, teraz.
się, Eybi, w końcu.
Znaczy to jest
Zwiększaj się, no, no.
Ja
Karigoda.
Elegancko,
O!
jestem
elegancko.
O!
duży.
Dobra, git.
A chodź.
No i klasa, no od samego początku chciałem tak to zrobić.
No Zaszka.
Dobra, chodźcie, przepchnijcie to.
Tylko jak teraz on przejdzie?
No
No, co jest?
No.
nie przejdzie, chodźcie, przepchnijcie to.
Ja już zostaję na zawsze.
Ej, no nie mogę tam wejść.
Ja pierdzielę, Eybi, jedno zadanie miałeś, chodź.
Nie umiesz skakanie?
Umiesz skakanie?
No nie mogę tu wskoczyć.
No to powiększ się bardziej.
Musisz się powiększyć chyba, albo... Nie wiem w sumie.
Powiększ się bardziej, a jestem na maksa powiększony?
A, jestem chyba za mały.
Nie
Nie jestem...
Jestem.
no, on jest po prostu za duży.
Musi się zmniejszyć.
Podskocz.
Ale teraz nie wejdziesz, matko bosko.
No właśnie, dlatego musi się zmniejszyć, żeby się
Nie weszłeś!
Ja cię kręcę,
wskoczyć.
Jezu, nie wytrzymam z
niewiarygodne.
O, teraz.
wami.
O.
Ale tam musi być osób z 6?
No właśnie na mnie, na chuj się zwiększasz.
No czekaj, bo... No bo... No przesuń się! O.
Jezu.
Ja
Dobra, to trochę niestety zajmie.
Co wy robicie?
<laughs> Dobra, stój.
Nie mogę. Nie mogę.
To trochę niestety zajmie. Ja jestem zielony.
Musi być 6 osób.
No nareszcie, chodź.
O. No i teraz mogę wskoczyć.
No!
No przesuń się.
Ziu.
Chodźcie!
Dobra,
Nice.
No i łatwo.
żegnaj!
O, zajebiście.
<laughs> Jaki grubol.
O, ciekawe czy wejdę.
Karigoda.
Nie zmieścisz się.
<laughs> Fajnie, fajnie.
<laughs>
Kurde, to miał być trudny poziom, nie za bardzo.
To był trudny poziom.
No. Łatwo.
World record było napisane, no.
No chyba tak, tak.
Dobra, następny świat.
Dawaj następną, następny świat, go.
Następny już świat. No to jest to.
Jakiś X.
Jesteśmy na pewno
X.
Offline only to nie.
za mocni.
Offline only. Push or jump.
Push or jump. Dobra.
A czemu ty ominąłeś jedno? O co chodzi?
To był offline only.
Bo to jest offline only.
Co?
Może tak jest tylko napisane, nie wiadomo.
No właśnie,
A no!
Offline only znaczy, że jest tylko jak się grasz bez internetu.
weź.
Każdy ma swój klocek, który może pchać chyba.
Nie, to to nazwa
A, tak, no.
O kurde.
tego, to nazwa była tylko świata.
O.
Daj tę piątkę, będzie na pewno super.
Dobra, Bloody!
Czy wy możecie zejść stąd?
No.
Czy ja mogę przepchać mojego
No.
Nie?
kloca? Dziękuję.
Jak ja uwielbiam, jak się Zacha denerwuje tym
<laughs>
Przepraszam, proszę stąd wypierdalać.
żywiołem.
<laughs> Dobra, Laska,
No, szybko popychać te.
Ale
Ej, a halo!
zostajesz tu.
fajnie, fajnie tak rączki wyciąga.
Ej, stop! Czy wy się...
Mangetsu, to musisz to bardziej przesunąć.
Przepraszam bardzo, czy ja mogę wskoczyć na górę, czy nie?
Po Zachę idźcie, po Zachę!
Patrz, jakie silne.
Nie, to zostajesz.
Dobra.
Nie, na razie nie!
Osoba z mózgiem czerwona przepcha swojego kloca w lewą stronę.
Ty zostajesz.
Robię!
To nic nie da, Zacha.
Na łeb!
Dobra, przepchaj. No i dało.
No przykro mi zaga.
Dobra.
Spokój! Ja to zrobię, ja to zrobię.
Zacha, trochę tego nie przekminiłeś.
<laughs>
Walczy się na łeb jeden z drugim.
Dobra, żółty, wpadka,
Nie spychaj, nie spychaj, nie spychaj go!
Stop!
przepychaj to.
Nie spychaj!
Stop, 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 stop. Czekaj. No i teraz jest zesrane.
No zielony już zepchał to, no.
Nie, spokojnie, ja...
No, zielony musi przepchać dalej.
Już on już to zepchał z góry.
A!
Ja cię kręcę, Eybi chyba zrąbał, tak mi się wydaje.
No co ja zrąbałem?
To jest zielony,
Tak, tak.
No nie da się
dobra,
No.
przecież!
restartuję to normalnie.
Nie no, przecież nie wytrzymam, jak ten mi zacznie mówić, że to moja wina. No, przecież nie wytrzymam.
Dobra, ja nie będę...
Dawaj no!
Dobra, blokujcie sobie ile tam chcecie.
<laughs>
Zacha Rage?
Idź stąd, Bloody, no przecież...
Ja cię Zacha popcham.
<laughs>
Dobra, suwa się!
Zacharoza? Cukier.
Czekaj, czekaj!
Na hama!
No wystarczy, że on to zepchnie.
O, dobra.
Ja blokuję, żeby tego nie spieprzyli.
Dobra, i teraz tak.
Fioletowy.
Ten na dole musi przepchać.
Fioletowy.
Fioletowy na dół, fioletowy na dół.
Dobra. Czy ja muszę wam mówić, co trzeba robić?
Na dole musi. No, nareszcie ktoś tu inteligentny.
<laughs> Tak. Jakbyś mógł.
A bo tu
Dobra,
Stój.
To teraz zielony
Nie, nie, nie,
ej, za daleko
powinien...
nie, nie, nie!
przesunąłeś!
Nie, za daleko, za daleko.
Za daleko, za daleko.
Tutaj!
No, no, no.
Suwa się!
Dobrze, będzie, będzie, będzie.
Teraz ja przesuwam. Myk, widzieliście jaka siła?
Teraz żółty.
I co?
I co nam to daje?
Możemy przejść.
To. Siu, patrz, jaki parkour ze mnie.
Nie, żółty, uważaj. Dobra, teraz możesz wejść. Żółty, wskakuj tam.
Ty, kurde.
Na górę.
Teraz musi fioletowy dołem przepchać gałgany.
Tak, no.
Stop, czekajcie, czekajcie.
Fioletowy dołem musi przepchać.
Fioletowy dołem.
A to przesuńcie się.
Fioletowy dołem.
<laughs> Czerwony górą.
Nie, Popsujesz to jeszcze.
Odejdź, odejdź zielony.
Ja przecież ja jestem fioletowy, kurna.
Odejdź zielony, po co to pchasz?
Nie, nie, co robicie?
Co on robi? Ja nie mogę, żółte.
Odejdź zielony!
Dobra, szary niech to
Da się to zrobić, da
Dobra,
przepcha w takim razie.
się to przepchać.
stop, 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 stop.
Da się.
Wszyscy w lewo oprócz fioletowego.
Odejdźcie z tej góry, bo
Wszyscy w lewo oprócz fioletowego. No właśnie. No. I
Mogę
A jak ja
teraz
miejsce?
przejdę?
szary.
Mogę
Teraz
Szary niech
miejsce?
Szary,
przepcha
szary może.
szary.
następny.
Dawaj, szary.
Szary,
A
Szary teraz.
rusz
ja?
Szary!
dupę.
No to zróbcie miejsce, o, dzięki.
Szary, przepychaj to.
A ja to ze mną!
No to będziesz teraz pchasz dalej, teraz pchasz dalej.
Chłopaki!
Nie! My jeszcze!
Nie pchaj.
Nie, o nie!
Nie,
Pchasz.
Nie, dobra, ale chyba tam nic nie jest potrzebne.
No pchaj! No pchaj!
No dobra, teraz jest git.
Pchaj, pchaj.
Ja cię kręcę, ale nas ktoś zepchał tutaj na dół.
Ja was wpadliście.
Stój! Teraz spychaj.
Zostaw! Wpadka!
Stój!
Wpadka, co ty robisz?
O Jezus.
O kurde!
Dobra, stop, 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 stop.
Zróbmy stop!
Nie pchaj, nie pchaj
Robimy schodki!
Dawaj do maksa.
dalej, nie pchaj dalej.
Nie pcham przecież,
Schodki!
Nie pchaj
Schody musimy
no!
dalej!
zrobić. Nie
Ten zejdź ze mnie
Schodki!
pchaj, fioletowy dalej.
wpadka, zejdź ze mnie wpadka, powiedziałem!
Trzeba było schody zrobić.
Dobra, stop.
Pchaj.
Polska!
Trzeba schody zrobić.
Teraz tak, guys, teraz mogę, posłuchajcie teraz.
Polska!
Właśnie, każdy po trochu musi popchnąć.
No schody trzeba, tylko wpadka zrąbała. Tylko wpadka zrąbała.
Zielony...
Ale wpadka w chuj popchnęła.
Czekajcie, dopchaj do końca i się ustawi to.
Fioletowy, ten, różowy pchaj!
Nie.
Nie właśnie, chociaż
A nie!
Różowy pchaj, wpadka, nie!
tak.
Wystarczy dopchać do końca, no
Dopchaj teraz.
Nie, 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 nie!
właśnie, tak, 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 tak.
Tak, dobrze. Niech różowy, zeskocz różowy.
Teraz zejdź, zejdź.
Zeskocz
Tak.
Różowy pchaj!
różowy.
Czekajcie.
No pchaj!
To brzmi jak slang.
Dobra, dobra.
Różowy pchaj.
Teraz szary.
Stary.
Szary pchaj, szary!
Teraz szary.
No to zróbcie...
Ale szary jest zablokowany przez czerwonego frajera, nie mogę.
Albo nie, szary nie musi, niech niebieski popcha.
Dobra.
Niebieski pchaj!
I teraz
Niebieski!
Zacha, popchaj ten niebieski w końcu!
niebieski.
Ile można czekać na ciebie? No nareszcie!
Ja
<laughs>
No, udało się.
pierdzielę.
Ile potu podczas tej gry idzie?
Jakiego potu?
<laughs>
Ja się ani trochę nie spociłem.
No bo Bladi to tylko tu chodzi i wszystkich wkurza, no nie wytrzymam.
Nie, naprawdę jestem tu głową tej krainy.
No jak ty jesteś głową, to ja kurna nie wiem.
Oho. Oho, cześć Mandziu.
Wiecie, czego Blady jest głową?
O ty dupo.
Na pewno nie rysowania
Siema, Mandzio!
Siema.
instrukcji do Garry's Moda.
To zostawimy na potem tego Piko dalej, więcej.
Amogus. Nice, nice.
O, ale po prostu tyle krwi, ile zabiegów
Dobra.
Potem to ja śmierdzę po tej grze.
w tej grze.
A jest więcej map czy nie ma?
Ale koksem jest ta gra.
Jest więcej.
Jest?
Jest.
O!
O!
Kozak.
Jeszcze 6
O!
Zielony!
zestawów jest.
Ale że mnie ominęła taka dobra gierka, ale szkoda.
Już mamy 3 posiedzenia.
Zajebista gierka.
Rewelacyjna.
Ej.